Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku kupujemy pakiet, więc bez przedłużenia zaczynajmy. Dobra, kupujemy pakiet ten, bo weszłam i od razu mi się spodobał, ale nie kupuję go z VIP-em, tylko z top-upem. Dobra, i teraz sobie kupujemy, bo to jest pakiet Rodeo, więc weźmiemy sobie szybko blikiem. Kupuję top-up z tej racji, że w sumie tego VIP-a kupuję sobie tak o, czasami mam ochotę sobie go kupić, to kupuję go na tydzień albo coś, jak tylko mi jest w sumie potrzebny, a tak to na co dzień nie mam potrzeby grania z VIP-em. No albo kupuję ewentualnie VIP-a, jak mam taki okres, gdzie gram serio mega dużo, a teraz w sumie mam taki okres, więc kupiłam już drugi raz VIP-a na tydzień. No ale kupuję sobie na razie w sumie top-up z takiej racji, że szkoda mi jest po prostu wydać 270 zł, jak mogę wydać na sam pakiet 135. No i po prostu krótka piłka. Widziałam teraz dużo osób straciło perygy, więc widać, kto grał na perygy. Ja się przyznam, my miałyśmy zrobioną trochę twarz z perygy, bo mieliśmy dodane tylko usta, ale sobie już ogarnęliśmy, legitne wszystko mamy, także my w sumie na tym wcale nie straciliśmy. I teraz normalnie gramy na legitnych rzeczach, też mam dużo pakietów, więc w sumie dla nas to tam twarz pozostaje niezmienna dla nas, a no jak oglądacie jeszcze ten odcinek, to widzicie mnie w takim wydaniu, ale jak sobie sprawdzicie teraz, to zobaczycie w innym, więc no twarz moja ani Mariki nie straciła tak naprawdę. Więc w sumie wróciliśmy do ustawień fabrycznych, tak naprawdę zerowych. Dobra, kupiliśmy tutaj sobie, co my kupiliśmy tutaj? Ten top-up i powinien nam się właśnie pojawić. Kasa się doładowała, diamenty się też doładowały. I ja wam... A, no ja ten pakiet zmieniałam wcześniej, więc on już mi się dał jakby w wersji zmienionej. Więc już go nie będę zmieniać. Tutaj jeszcze właśnie myślałam, że te włosy muszę zmienić, ale one są po prostu takie, jak ja sobie ustaliłam już wcześniej. Cały ten pakiet się zrobił taki, jaki ja chciałam, po prostu wcześniej sobie wybrałam. Nie zmieniałam go za dużo, zmieniałam tylko kolory z czerwonych na różowe, żeby po prostu mi to bardziej pasowało. Zmienione są tylko buty i chustka. No w sumie wszystko jest zmienione, ale to tylko takie elementy, bo na przykład bluzka i spódniczka są w dżinsie, tylko mają różowe elementy, a buty są zmienione z białą podeszwą i różowymi sznurówkami. I osiołek jest ogólnie zmieniony, a kaczkę, znaczy tą gęś, to ja ją i tak oddaję, bo trochę mi tak średnio siedzą zwierzaki wysypy, ja ich nie używam. Więc jak ktoś mi da jakąś fajną kiedyś ofertę, to na pewno tą gęś wymienię z chęcią, dlatego że no nie używam zwierzaków, więc nie są one mi jakoś bardzo potrzebne. O, tutaj mi widzicie, jaką mam okropną twarz, bo w sensie okropną, zmieniło się wszystko tylko przez usta, bo usta były mega duże i były to usta chyba nie miałam. A teraz po prostu nie mam ustny, ale mam usta inne, bo teraz używam inne usta i jeszcze chcę się powymieniać. W ogóle chcę oczy scenę mieć, za oczy emo je dam i chciałabym wymienić usta ny, albo usta jeszcze tam jakieś było wild coś tam.
Ale no, więc napiszcie po prostu, co sądzicie o tym pakiecie, jak go zmieniłam i w ogóle co o nim sądzicie, czy wam się podoba, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.